Jeżeli nie ma żadnych zgłoszeń, to w związku z wyczerpaniem tego punktu przejdźmy do punktu ósmego, czyli wolne wnioski. Czy są jakieś wolne wnioski, pytania? Bardzo proszę, widzę, widzę wniosek. Bardzo proszę. Bardzo proszę o, o przedstawienie się też.
Grzegorz Karnowski, akcjonariusz.
Dziękuję bardzo.
Chciałem się uprzejmie zapytać pana prezesa, o, który nam tak przedstawił świetlaną przyszłość firmy i wierzymy, że tak będzie, a jednocześnie y, nawiązując do, do powiedzmy potencjalnego zwiększenia przychodów w przyszłym roku i za dwa lata, to chciałem się uprzejmie zapytać o to, co interesuje indywidualnych akcjonariuszy, a mianowicie o politykę dywidendową.
O politykę dywidendową.
Właśnie, czy jest przewidywana dywidenda, czy, czy po prostu nie jest, czy być może będzie?
Nie jest przewidywana dywidenda. Przy tym rozwoju, który planujemy i budowaniu, w zasadzie, w zasadzie naszym zadaniem w tej chwili koncentrujemy się nad rozwojem i zwiększaniem tej sprzedaży, czyli środki są potrzebne. A co chcemy, jak chcemy zrekompensować akcjonariuszom ten brak dywidendy, to w postaci, w postaci wzrostu wartości akcji. Tylko obecna struktura i budowanie tej struktury, czyli typowo struktury prorozwojowej, ona na tym, w tej formie jest, no, też wypłata dywidendy byłaby niezasadna, bo byśmy kilka razy podatek płacili od zysku. Dlatego się koncentrujemy nad budowaniem wartości akcji. Dlatego chcemy zachęcać do kupowania dalszego akcji i do gwarantowania naszym zdaniem umacniania pozycji naszej na rynku i w sprzedaży. Czy to satysfakcjonuje odpowiedź?
Tak, dziękuję. Dziękuję bardzo. Rozumiem tutaj założenia, i, ale musiałem o to zapytać.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś wolne wnioski czy pytania? Nie widzę. Rozumiem, że możemy przejść do następnego punktu dziewiątego. To jest zamknięcie obrad naszego zgromadzenia. Tym samym zamykam zgromadzenie. Dziękuję bardzo Państwu za sprawne procedowanie i rozumiem, teraz poproszę chyba pan Mikołaj słowo powie odnośnie dalszego planu, który mamy dla Państwa przygotowany na dzisiaj. Bardzo proszę.
Teraz... Halo, halo, halo. Okej, teraz chciałbym zaprosić wszystkich do pamiątkowego zdjęcia. Później
Prezentowały, jakie mamy plany na następny rok i również zachęcam do zadawania pytań zarządom tych poszczególnych spółek. Chciałbym zaprosić pana Piotra Szczeblewskiego. Jest to prezes zarządu Project Management, czyli spółki, która odpowiada u nas za przemysł. Panie Piotrze, proszę, przekazuję mikrofon.
Dziękuję, panie prezesie. Jeszcze raz się przedstawię, Piotr Szczeblewski, jestem prezesem spółki Makrum Projekt Management, spółki zależnej. W dzisiejszej prezentacji chciałbym się, ostatnim razem na walnym zgromadzeniu mówiliśmy sobie o projektach, o klientach, o tym wszystkim, czym, czym żyjemy. W dzisiejszej prezentacji chciałbym pokazać to, co się dzieje obecnie w naszej spółce i nad czym pracujemy. Także ostatnie, ostatnie dwa lata praktycznie pracowaliśmy nad tym, żeby struktura naszych zamówień się zmieniła i przez ilość zamówień, które też mamy, musimy pracować również nad drugą częścią naszej, tego, co robimy, czyli nad możliwościami produkcyjnymi. Cała struktura naszej firmy na tą chwilę, jak Państwo widzieli, od czerwca tego roku Makrum Projekt Management jest oczywiście w ramach grupy właścicielem spółki o nazwie Makrum Spółka z o o, czyli Makrum Produkcja. A teraz pracujemy nad tym, żeby powstały trzy niezależne organizacje związane ze spawalnictwem, czyli przygotowaniem konstrukcji spawanych pod nasze projekty w trzech różnych lokalizacjach. I tak jak widać na tym slajdzie, rozróżniamy tutaj zakłady spawalnicze jeden, dwa, trzy w lokalizacjach Bydgoszcz, Paterek, zakład numer dwa i zakład numer trzy, Stocznia Nowa, Szczecińska Stocznia Nowa. Co nam te trzy zakłady mają dać? Pozyskiwanie ludzi do pracy, w tym przypadku i konstrukcji, której wykonujemy, czyli tych konstrukcji offshore'owych i tak dalej, jest związane z wysokimi kwalifikacjami spawaczy, a zdajemy sobie sprawę przez ostatnie półtora roku, pozyskiwanie ludzi tutaj z terenu jest ograniczone do pewnej ilości tych osób.
Dlatego, tak jak w tym stanie, w którym teraz mamy w zakładzie spawalniczym numer jeden, na tą chwilę mamy z osiemdziesiąt sześć osób i to są ludzie właśnie z rynku. I już na tym zakładzie teraz pracują dla nas firmy, jako firmy podwykonawcze z wielu rejonów Polski, z tych, gdzie praca spawacza była bardziej popularna, a w tym przypadku mówimy tutaj o Gdańsku, czy Gdyni, czy Szczecinie, czyli w tych miejscach, gdzie istniał jeszcze przemysł stoczniowy. Chciałbym tutaj dwa słowa powiedzieć o pierwszej lokalizacji. Pierwsza lokalizacja to jest lokalizacja Paterek, czyli Z N D K Paterek, w których, w którym właśnie zakończyliśmy prace adaptacyjne. Prace adaptacyjne jest to jedna z hal o powierzchni dwa tysiące metrów kwadratowych. Przystosowanie tego majątku było związane z w szczególności mediami, które w tej hali musimy mieć, również z instalacjami, bramami, drogami. Także to jest wszystko przygotowane i trzeba powiedzieć, że od tego miesiąca zaczęliśmy już przeprowadzać pierwsze brygady spawalnicze na ten teren, żeby rozpocząć produkcję. Z takich najwygodniejszych tutaj dla nas lokalizacji sam teren Z N D K Paterek był dosyć znany, ponieważ Makrum w latach osiemdziesiątych budowała jakby firmę właśnie na tym terenie i przystosowanie ich również do udźwigów i tak dalej jest bardzo zbliżone do tego, co mamy w Bydgoszczy. I tak jak tutaj Państwo widzicie na tej mapce, odległość jest około trzydziestu kilometrów, i, e, czyli mamy do pozyskania ludzi z tego terenu, czyli Nakło, e, był to też taki ośrodek przemysłowy związany z przemysłem ciężkim, spawalniczym, czyli dotrzymanie, czyli wypełnienie tej hali ludźmi, a liczymy, że e, docelowo będzie tam około pięćdziesięciu ludzi. E, jest możliwe również komunikacja przez kanały, kanał Notecki pozwala nam do transportu dużych konstrukcji jakby bezpośrednio barkami. Drugą lokalizacją, która jest na razie otwarta, rozmowy są mocno zaawansowane. Rozmawiamy tutaj z Towarzystwem Finansowym Silesia, a w późniejszym okresie w Szczecińskim Parku Przemysłowym mówimy o lokalizacji na terenie byłej Stoczni Nowa w Szczecinie. Ta lokalizacja jest bardzo zbliżona i podobna do tego, co mówiliśmy w Paterku, czyli Wielkość zakładu tysiąc osiemset metrów kwadratowych, czyli zbliżony do dwóch tysięcy. Udźwig wystarczający pod konstrukcje, które wykonujemy i pokrywający osiemdziesiąt procent mniej więcej projektów, które realizujemy, i też docelowo wielkość zatrudnienia około pięćdziesięciu osób. Szczecin, tak jak Państwo widać nawet tutaj na tej fotografii, na terenie byłej stoczni lokuje się wiele firm, które już od wielu lat są naszymi podwykonawcami, a teraz będzie ta możliwość, żeby ci podwykonawcy jedną z tych hal, które będziemy wynajmować właśnie tam na terenie, mogły z nami współpracować. Lokalizacja Szczecina, z racji tego, że historia jakby Makrum większego udziału na terenie Szczecina rozpoczyna się w roku dwa tysiące ósmym i tutaj Makrum Pomerania, ale te kontakty z Stocznią Nowa, czy majątkiem po byłej Stoczni Nowa jest też duży i wiele firm z tego terenu z nami już współpracowało. Tutaj bym chciał tylko podkreślić kilka cech tego majątku w porównaniu do tego, co na przykład mamy tutaj w Bydgoszczy. Wykonywanie elementów ponadgabarytowych wiąże się z tym, że wszystko, co jest wykonane w Bydgoszczy czy w Paterku, wymaga transportu, jeżeli jest ponadgabarytowe, do miejsc, gdzie dokonujemy montaże. Te montaże dokonujemy na terenie Trójmiasta, Gdańsk-Gdynia, ale również w Szczecinie, dlatego jakby idealnym miejscem dla nas będzie ta lokalizacja, również możliwość wynajęcia hal. Jak tutaj na tym kilku zdjęciach widać, ten zaznaczonym żółtym kolorem obszar to jest teren nie całego stoczni, ale tych wszystkich przelotów, tak nazywają się hale, które mamy do dyspozycji. Tutaj również są miejsca, które są dla nas bardzo interesujące dla montaży, czyli place montażowe i to, że do nabrzeża mamy sto pięćdziesiąt metrów, czyli to, co robimy dla naszych klientów, czyli bezpośredni załadunek na barki czy statki, możemy tam realizować bezpośrednio. Co jest bardzo również istotne z naszego punktu widzenia, są, jest to, co jest pokazane na zdjęciach. To są suwnice bramowe, które tam znajdują się na miejscu. Jedna dwieście pięćdziesiąt ton udźwigu, druga czterysta pięćdziesiąt. Wiąże się to z tym znowu, że po montażu tego wszystkiego jesteśmy w stanie zmontować to w jedną całość i wtedy jako już jeden kawałek załadować na barkę czy statek. Wielu z naszych klientów, szczególnie niemieckich, norweskich, praktycznie projekty robi u nas, można powiedzieć, pod klucz, czyli kwestia podłączenia mediów, żeby projekt był w pełni, że tak powiem, sprawny i gotowy do działania. Tutaj teraz bym prosił tak o... Będzie kolejny temat, o którym chciałbym porozmawiać.
Tak, tym krótkim filmem zobaczyliście Państwo kierunek, w jakim Makrum Projekt Management w, w kolejnym roku chce pójść. Jest to produkt dedykowany wszystkim nam, tym, którzy mają problem z zaparkowaniem swoich samochodów w centrach wielkich miast, bo tam się spotykamy największym z tym problemem, jak również pomagają równym, różnym firmom deweloperskim, jak również tutaj wewnątrz spółki odpowiedzieć sobie na pytanie, co możemy zrobić, żeby uatrakcyjnić nieruchomości, które również w grupie mamy. Tutaj do tego projektu to jest, proszę traktować ten projekt jako pierwszy z grupy projektów, które będziemy próbowali w najbliższym czasie realizować. To, co nawiązywał również ten film, czyli kwestia siłowni i tak dalej, nie, nie bierze się tylko jakby takich celów zaprezentowania, ale również z tego, że mamy dosyć mocno zaawansowane rozmowy na temat wyprodukowania pierwszego takiego parkingu tutaj na terenie, na terenie Bydgoszczy. Jak Państwo widzicie, oprócz jakby mechanizmu, który tutaj jest, co jest istotne i co uważamy, że jest w parkingach bardzo atrakcyjne, to jest jakby forma przestrzenna tego projektu, do której tutaj znaczący udział biorą firmy z Warszawy, żeby nam ten produkt uatrakcyjnić. I tutaj na przykład w tym przypadku będzie kilka wersji standardowych, ale tutaj Państwo widzicie materiał membranowy, który jest jakby pokryta cała ta konstrukcja, żeby zapewnić samochodom i przewiewność i tak dalej, ale na przykład wykazuje się pewną cechą, to znaczy tak jak lampiony, tak może być również oświetlony ten parking, czyli z wewnętrznej strony, żeby nabierać różnego rodzaju kolorów w stosunku do tego, gdzie go się zainstaluje. Jak również lekka konstrukcja tego parkingu pomaga, że tak powiem, w różnego rodzaju lokalizacje. To dzisiaj jest pierwsza z e, takich form, kolejne będą powstawały w najbliższych, w najbliższym czasie i one, że tak powiem, będziemy mogli je dopasowywać do miejsc, w których taka prośba o takie parkingi będzie. Tutaj na tych slajdach widzicie Państwo parking dwupoziomowy, działający na zasadzie dwóch wind. Tutaj widzimy takie, taką możliwość zaparkowania około dwudziestu samochodów, z tego, żeby cykl wyjazdu tych samochodów i wjazdu był relatywnie krótki, ale oczywiście nasi inżynierowie będą pracowali, dostosowywali produkty, rozwiązania pod parkingi do lokalizacji już indywidualnych, tak, żeby można było zaproponować czy parking tego rodzaju, czy jakieś inne rozwiązanie, które na rynku już są znane lub takie, które będą kombinacją i połączeniem różnego rodzaju zasobów. Cele na przyszły rok jest uruchomienie takiego parkingu, sprawdzenie, jak to działa już w praktyce, tak żebyśmy jako Makrum P M nabrali tego doświadczenia i wtedy po zebraniu tych doświadczeń, żebyśmy mogli rozpocząć komercyjną sprzedaż tego rodzaju parkingów, myśląc tutaj o kliencie zewnętrznym oczywiście, ale również pomocy czy wsparcia naszej grupy w niektórych przedsięwzięciach, gdzie takie rozwiązanie mogłoby być dedykowane. Także na tym chciałbym zakończyć naszą prezentację. Jeżeli są jakieś pytania z Państwa strony, to bardzo chętnie odpowiem. Dziękuję bardzo.
Panie Piotrze, a jedno pytanie. Jaka jest pana, w Pana opinii grupa docelowa dla tych produktów, odbiorców?
Grupa docelowa mamy, ona jest dosyć szeroka. Z tego względu, że tak jak widzimy w wielu projektach deweloperskich, w centrów miast i tak dalej, grupa klientów to mogą być instytucje, których Nie ma możliwości dojazdu albo zaparkowania. To są oczywiście część nieruchomości, gdzie wymóg ilości miejsc parkingowych jest ograniczony z racji miejsca, na którym się znajdują. To jest oczywiście również grupa deweloperów, gdzie taki projekt lub inny uatrakcyjnia lokalizację, czyli można budować inne rzeczy o większej ilości, powiedzmy, mieszkań czy pracowników tam mieszkających. Są to również różnego rodzaju kancelarie, którego i lokalizacje pod, pod nową lokalizację mogłyby być ograniczone na przykład ilością miejsc. I takie rozwiązanie jakby wychodzi naprzeciw takim zapotrzebowaniom.
A od strony formalno-prawnej to jest urządzenie, które jest trwale związane z gruntem? Pytam pod kątem pozwolenia na budowę.
Pozwolenie na budowę, z tego co się orientuję, tak to wymaga, ale jest to jakby konstrukcja samonośna, która będzie wymagała oczywiście w każdym z tych miejsc fundamentowania lub płyty fundamentowej, jakichś rozwiązań, które architekt czy osoba, która będzie odpowiedzialna za ten fragment, czy projektant nam wskaże. Ale tak, jak można powiedzieć, że jest to również parking, który jest, jest mobilny, czyli działa w jednym miejscu, jeżeli takiego zapotrzebowania nie będzie lub jakieś inne rozwiązanie go zastąpi, również można go przenieść do jakiejś nowej lokalizacji. Oczywiście jest to związane z czymś charakterystycznym, czyli na przykład wysokością, czy długością albo ilością obsługiwanych samochodów.
Czy macie wstępną ocenę kosztów? Ile to ma kosztować?
E, tak, mamy wstępną e, ocenę kosztów. To, co Państwu pokazuję teraz, czyli łącznie jakby z tą obudową, która tutaj jest zaproponowana, jeszcze to nie jest policzone, ponieważ można powiedzieć, że ta prezentacja powstała również z wyznaczonym tym deadline'em na dzisiaj, tak żeby Państwu jakby zaprezentować nie tylko konstrukcję czy sposób działania, ale również pewną wizualizację. Także w krótkim czasie, jeżeli biuro architektoniczne nam te kolejne propozycje przedstawi, będziemy to wyceniali indywidualnie tak, żeby każdy z klientów mógł sobie, patrząc na przykład miejsce, gdzie będzie parkował swój samochód, mniej więcej wycenić, a każdy z klientów mógł sobie bardzo łatwo porównać na przykład do kosztów gruntu albo jakiegoś innego parametru, który będzie mu łatwo na, na ten dzisiejszy moment. Jest to oszacowane, ale jakby nie obejmuje wszystkich aspektów, dlatego to bym wolał odpowiedzieć na takie pytanie później.
Ale to, co obejmuje.
To, co obejmuje teraz? To, co obejmuje teraz, jest wyceniona konstrukcja stalowa, mechanizmy i w zależności od tego ten parking, jak tutaj Państwo widzicie, najbardziej kosztowną rzeczą tego parkingu są windy. Te windy działają jakby po jednej i po drugiej stronie, czyli innymi słowy, czym parking jest mniejszy albo przystosowany na mniejszą ilość samochodów, tym jest droższy, czyli czym dłuższy, tym jest tańszy. Tak to mniej więcej wygląda.
Jedno miejsce jest tańsze.
Jedno miejsce oczywiście przez to jest tańsze.
Przepraszam, to ja już
A czas wyjazdu jest trochę dłuższy, tak.
Jak to, jak to działa? Jak są te, te moduły przełożone?
E, te parkingi, e, przesuniemy się może na inny slajd. E, o, to jest za daleko. E, to było dobrze widać w tej prezentacji, e, powiedzmy tutaj. Widać, że znajduje się, jest tutaj na początku jedna winda, e, jest druga winda po drugiej stronie i są platformy, na której stoją samochody. To jest jakby na parterze i na górnym piętrze. Także podniesienie samochodu wyżej trochę działa to jak um, taki kołowrotek, który przesuwa jakby samochody w jedną stronę, czyli musi wykonać jakby obrót tego wszystkiego, żeby doprowadzić e, samochód, którym chcemy wyjechać, w miejsce jakby wyjazdu, pokazane tutaj symbolicznie tą taką rampą, chociaż w rzeczywistości e, nie przewidujemy, żeby to było tak utrudnione, jak tutaj pokazane, żeby takie strome wjazdy były na, e, do garażu.
Działa to gdzieś na świecie?
E, tak, takie rozwiązania podobne na świecie działają.
A konkurencja?